W swoim życiu odwiedziłem masę lotnisk i raz są one lepsze, raz są gorsze, ale nigdy nie skupiałem się na tym, jakie mają oceny. I ostatnio zacząłem zastanawiać się, czy opinie lotniska mają jakiekolwiek odzwierciedlenie w rzeczywistości. Dlatego w dniu dzisiejszym odwiedzę najlepiej i najgorzej oceniane lotnisko w Polsce, porównamy restaurację, obsługę lotniskową, toalety i sprawdzimy wiele ciekawych opinii. Pierwsze lotnisko jest dość blisko mojego domu, także ruszajmy. Hello, Uber driver!
Chło! Pablo?
Yeah!
Pablo, come in, come in, front seat! Gdybyście byli ciekawi, czy ja gdzieś lecę? Nie, po prostu zawożę Pawła. Uber driver Yuri.
Dzięki, siemano!
Nie ma sprawy, baja, baja, dobrej podróży.
Właśnie dojechaliśmy do lotniska imienia Lecha Wałęsy w Gdańsku i jest to najlepiej oceniany port lotniczy w całej Polsce. Ma on cztery przecinek trzy gwiazdki na Google przy ponad dwunastu tysiącach opinii, więc ludzi oceniających naprawdę przewinęło się tutaj sporo. I mimo tego, że jest to najlepiej oceniane lotnisko, to przeczytam wam kilka negatywnych opinii, bo takowe też się tutaj znajdują. Dawniej bardzo przyjemne i czyste lotnisko. Od około roku syf. Podłogi się aż kleją, brak papieru w toaletach, walące się resztki jedzenia. Co ciekawe, jest to świeża opinia sprzed dwóch tygodni, także zweryfikujemy, czy te cztery trzy ma tutaj sens, czy jednak coś się zmieniło. Lotnisko w Gdańsku to absolutna katastrofa. Obsługa jest niekompetentna i nieuprzejma, a kolejki do odprawy są absurdalnie długie. Praktycznie każda usługa jest źle zorganizowana, od kontroli bezpieczeństwa po odbiór bagażu, który trwa wieczność. Terminale są brudne, toalety zaniedbane, a jedzenie w strefie gastronomicznej jest drogie i niesmaczne. Nie polecam nikomu korzystania z tego lotniska. Tak się składa, że większość rzeczy, które skrytykował Tomasz, będziemy sprawdzać, więc zweryfikujemy jego opinię. Obsługa na lotnisku w Gdańsku to jakaś żenada. Nikt nie odpowiada dzień dobry, nikt nic nie doradzi. Najgorsze lotnisko, na jakim byłem pod względem obsługi. Obsługę też postaram się sprawdzić pod każdym kątem. Już dosłownie wchodzimy, tylko przed tym zasubskrybujcie koniecznie kanał, bo filmy są codziennie o czternastej. Zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej testowania, a ja idę do środka. Dzień dobry. Odpowiedziała mi pani dzień dobry, więc od razu pierwszą rzecz możemy znegować. Żeby zrobić test tych lotnisk możliwie jak najrzetelniej, to poświęciłem dobre kilka godzin na przeczytaniu wielu opinii, między innymi pod tymi lotniskami sprawdziłem, co najbardziej jest potrzebne ludziom, czego najbardziej brakuje ludziom i co z takich podstawowych rzeczy takie lotnisko powinno zawierać. Na pewno ocenę każdego z tych obiektów musimy podzielić na dwie części i na jedną drobną ocenę środkową. Pierwszą częścią będzie część zewnętrzna lotniska, czyli ta, do której każdy ma dostęp, ta, w której właśnie się znajdujemy. Potem po środku ta drobna ocena będzie tyczyć się kontroli lotniskowej i na końcu ocenimy strefę po odprawie, którą możemy przejść tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli mamy kupiony bilet. Myślę, że tak będzie najrzetelniej i najsensowniej. W tym momencie tutaj wyświetla wam się lista rzeczy, które sprawdzimy w części zewnętrznej. I zacznijmy sobie właśnie od poczekalni. Jak widzicie, jest ona tutaj. Czy jest duża? Tu jest strefa siedzeń numer jeden, natomiast tutaj mamy strefę siedzeń numer dwa.
Tam w oddali. I z tego co widzę, to wszystkie te siedzenia są takie same. Nie ma tu jakichś takich siedzeń bardziej leżących czy coś takiego. Nie widzę też ładowarek. Idziemy szukać dalej. Tu mamy taką strefę siedzącą, ale to jest strefa restauracji i też ona nie ma ładowarki. A nie, ma ładowarki. Ma takie małe stacje dokujące. Ale one są naprawdę takie tyci, tyci, tyci. Dosłownie mamy osiem gniazdek. Dochodzimy tak naprawdę do drugiego końca lotniska i mamy również strefę siedzeniową. I uważam, że jest jej tutaj dość sporo. No strefy wypoczynkowej ewidentnie nie ma, co widać chociażby po osobie, która tam sobie ośpi. Aczkolwiek no podstawa jest, także poczekalnię możemy zaznaczyć na zielono. Ej, ale to jest zajebista opcja, nigdy nie widziałem, że to tu stoi. Centralnie przy wyjściu z przylotów możemy kupić kwiatki, także jak ktoś przylatuje, wiecie, żona, mama, to możesz kupić naprawdę ładne bukiety. Patrzcie na ten, albo na ten. Albo nawet na ten. Są pewnie cholerne drogie, sprawdź ceny. Ej, nie jest aż tak źle. Bukiet numer sześć na przykład, który wygląda o tak, kosztuje sto czterdzieści złotych. Myślę, że w kwieciarni jakieś osiem dych stówkę byśmy za coś takiego zapłacili. Myślałem, że to będzie serio duża przebitka, a nie jest aż tak źle do zapominalskich. To w sumie możemy nieco podliczyć pod atrakcje, ale te będziemy sprawdzać dokładniej później. Jeżeli chodzi o kurs walut, to wynosi on tyle, a co do kolejek do oddania walizek, to prawie w ogóle ich nie ma. Jest tutaj otwarte niesamowicie dużo okienek i ludzie po prostu przychodzą, są od razu obsługiwani i odchodzą. I żeby było jasne, widzowie, na razie na tej liście zaznaczamy sobie, co po prostu tutaj jest, a później na drugim lotnisku te rzeczy typu kursy walut i tak dalej będziemy sobie porównywać, bo tu chodzi w końcu o to, żeby porównać najlepsze i najgorsze lotnisko. Czy faktycznie jest między nimi aż taka różnica w tych rzeczach, a takie coś jak leżanki w poczekalni i tak dalej, to nie są jakieś moje widzimisię, tylko to są rzeczy, którym brakuje ludziom według opinii. I to nie brałem takich rzeczy, które jedna osoba napisała, tylko wiele osób napisało. Idziemy teraz sprawdzić coś, czego najbardziej się obawiam, czyli czystość łazienki. O kurde, jaki ekran tutaj jest między lustrami. Patrzcie to. Ej, mamy piękne widoki centrum Gdańska. Fajnie, ładnie, przyjemna muzyczka. Wygłusza, jak chcesz zrobić coś poważniejszego, co też jest dużym plusem, uważam, w łazienkach. Jeżeli chodzi o czystość, te kropki to jak coś struktura zlewu. Generalnie tutaj jest dość czysto. Na podłodze również jest ok. A kibelek? Fajny, cozy i czysty. Ten też czysty i nawet ten jest czysty. Zabierając się za ten test, wziąłem też pod uwagę obłożenie lotniska. Postarałem się na tyle ogarnąć moją obecność w danym miejscu, żeby to obłożenie było podobne i tutaj, i tam. I teraz tak, aktualnie mamy szóstą rano i biorąc pod uwagę to, że ludzie na samolot przychodzą dużo szybciej, przez ostatnie dwie godziny przewinęło się tutaj ludzi na siedem samolotów, czyli całkiem dużo. Więc wiecie, musieli korzystać z łazienek i tak dalej. Więc uważam, że przykładowo czystość łazienki jest zachowana bardzo dobrze, patrząc na to, ile osób tu przed chwilą przeszło. Zanim przejdziemy na tą drugą, ciekawszą stronę, to musimy sprawdzić jeszcze kilka małych szczegółów. Na przykład atrakcje. No mamy tu na pewno ten kwiatomat, do tego znalazłem karty, które można kupić, żeby umilić sobie czas. Jest też dodatkowa stacja ładująca, no ale to raczej atrakcją nie jest, tylko plusem poczekalni. Do tego są dwie kawiarnie i To w sumie tyle. Także atrakcje mamy sprawdzone. Powiem wam, że jeszcze niedawno nie wiedziałem, że w ogóle coś takiego istnieje. Okazało się, że jest to giga przydatne, mianowicie chodzi mi o miejsce, w którym można wyrobić szybki paszport tymczasowy. Ostatnio akurat pan Darek przyleciał z Anglii do Polski na dowód osobisty i zapomniał, że teraz do Anglii z powrotem, żeby wrócić, trzeba mieć paszport. Paszport zostawił tam na miejscu. To się okazało jego ratunkiem. I myślę, że na co dzień wiele osób ma taką sytuację, że zapomni paszportu albo coś takiego, a można sobie takowe na szybko wyrobić. I tutaj jest właśnie do tego punkcik. Jestem ciekaw, czy na tamtym lotnisku to będzie. Czas już przejść kontrolę lotniskową. Powiem wam, że mimo obłożenia kilkoma lotami w ciągu najbliższych trzech godzin, kolejki totalnie nie było, a punktów otwartych mieli kilka i obsługa była bardzo miła. Aczkolwiek to wiem od dawna, że super sobie radzą tu z kolejką, bo regularnie latam z tego lotniska i chyba nigdy problemów nie było. No dobra, oficjalnie już weszliśmy teraz do tej strefy wewnątrz lotniska, gdzie już są odloty. I pierwsza rzecz, którą sprawdzimy, jest dosyć nieoczywista. Mianowicie będzie to cena wody. Porównamy ją sobie tutaj i tam na lotnisku. I w dodatku sprawdzę jeden lifehack, który wiem, że za granicą działa. Zdradziła mi go chyba Kartoni, jak byliśmy w Wietnamie razem. A na polskich lotniskach nigdy jeszcze nie sprawdzałem, czy tak jest. Pokażę wam lifehack na wodę. Cenę wody będziemy porównać sobie w strefie duty free, żeby było sprawiedliwie. Cena tej wody wynosi dziewięć pięćdziesiąt. Natomiast ciekawostka, woda w automatach, takich wiecie, takich automatach, gdzie możecie sobie kupić napoje, jest zawsze dużo tańsza niżeli w jakimkolwiek sklepie lotniskowym. Zobaczymy, czy tutaj też tak jest. Chociaż póki co jedyny automat, jaki znalazłem, to taki z watą cukrową. Nie wiem, czy to są w ogóle automaty z napojami. Jestem w szoku. Przeszedłem całe lotnisko wzdłuż i wszerz i nigdzie nie ma automatu na napoje. Mam nadzieję, że na tym najgorszym będę mógł wam to pokazać, a tymczasem oceńmy, ile miejsca jest przed bramkami. Miejsc przed bramkami jest sporo, ale nie ma ewidentnie żadnych leżaków albo czegoś takiego, co widać po wyborach miejsc na odpoczynek przez ludzi. Nadszedł czas, by zjeść śniadanko. I teraz zastanawiałem się, jak to rozwiązać, bo wszystkie restauracje, które tutaj są, to są oczywiście firmy zewnętrzne. Nie są to stricte restauracje należące do lotniska, ale w ogólnych opiniach portów ludzie też oceniali jedzenie. Dlatego stwierdziłem, że wszystkie restauracje wpiszę na koło fortuny i wylosuję tą, do której mam iść i którą mam wziąć pod uwagę, oceniając dany obiekt. I tutaj na tym lotnisku tych restauracji jest pięć, plus McDonald's, ale jego akurat nie brałem pod uwagę. I właśnie w tym momencie kręcimy, żeby zobaczyć, gdzie jem. Flame. Okej. To jest chyba najbardziej fancy restauracja tutaj. Chodźmy. Tutaj porównując te dwa lotniska, niestety ocena będzie ciężka do wymierzenia, bo po pierwsze nie wiem, czy tam jest ta sama restauracja, po drugie teraz są godziny poranne, a tam będę w godzinach popołudniowych, więc pewnie nie dostanę śniadanka. Dlatego po prostu zamówię i tu, i tam coś, co lubię i ocenię to w skali od jeden do dziesięciu, czy mi po prostu to jedzenie smakuje w tym miejscu, czy mi nie smakuje. Biorę jajowe ze szczypiorkiem i frankfurterki koniecznie, bo widzę, że mają. No powiem wam, że całkiem apetycznie <laughs> wygląda to śniadanko. Jest okej.
Frankfurterka jest przepyszna, ale ogólnie strasznie drogie było to śniadanie. Za sam ten posiłek zapłaciłem sześćdziesiąt złotych i to będę brał na pewno pod uwagę. No ale powiem wam, że jajecznica jest mocno średnia. Jak tak ją gryzę drugi raz, trzeci, nie, już za cholerę wart tych pieniędzy. Tościki pyszne, frankfurterki dobrej jakości, jajówa, lipa. Zjemy, idziemy przejść się ocenić łazienkę. Po tej stronie lotniska łazienka też jest naprawdę czysta, a jeżeli chodzi o atrakcje, to jedyne co znalazłem to taka oszyba i Mercedes. Jak ktoś jest fanem zwierzaczków albo motoryzacji, to zajmie sobie kilka, kilkanaście minut. Nie no, a tak serio, to z atrakcji nic ciekawego tutaj nie ma. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o to lotnisko. Myślę, że wszystko już wiemy. Wybieramy się teraz do kolejnego, właśnie w tym momencie idę na samolot. I zobaczymy, czy to najgorsze faktycznie jest aż takie złe w stosunku do tego. Doleciałem już do pewnego miasta, teraz muszę tylko wsiąść w samochód i jeszcze kawałek przejechać. No i dotarliśmy. Po mojej lewej znajduje się lotnisko Warszawa-Modlin, które jest najgorzej ocenianym lotniskiem w Polsce. Ma ono trzy zero gwiazdki na jedenaście tysięcy opinii, także też naprawdę sporo opinii się tutaj posypało. I powiem wam, że jest tutaj grubo. Ja personalnie na tym lotnisku byłem dwa razy i to zawsze dwa razy lądowałem, nigdy nie startowałem, więc nie mam pojęcia, jak wygląda ten terminal w środku, ale podobno ludzie są napakowani tam jak świnie na ubój. Tak piszą przynajmniej użytkownicy Google'a. Kolejny przybytek zwany portem lotniczym, który jest stanem umysłu. Za każdym razem jest coraz gorzej i absurd goni kolejny absurd. W przypadku wylotu poza Unię po przejściu przez kontrolę paszportową ludzie są upchnięci w szklanej przestrzeni o wymiarach dziesięć na pięć metrów z dwudziestoma miejscami do siedzenia, a gdy już wylatują dwa samoloty o osobnej porze, to wyobraźcie sobie około trzysta osób w tej przestrzeni wyglądającej jak zwierzęta na ubój. Ja już nie mogę się doczekać, ja chcę tam po prostu wejść. Jest szesnasta czterdzieści osiem, w ciągu najbliższych dwóch godzin jest stąd siedem albo osiem wylotów, także podobnie jak w Gdańsku. Chodźmy zobaczyć, co się dzieje w budynku. Tutaj oczywiście lista wygląda dokładnie tak samo jak na poprzednim lotnisku. No i zaczniemy też sobie od strefy zewnętrznej. Później przejdziemy kontrolę i tak dalej. I powiem wam tak, tu jest lotnisko, a tu jest budynek, który jest restauracją. I myślę, że śmiało możemy to potraktować jako poczekalnię, która jest naprawdę duża. Mamy normalnie balkon, do tego tu są krzesełka na dworze. W środku, słuchajcie, jest pełno miejsc siedzących. Do tego jest jeszcze tam góra. Mamy jakieś jedzonko, normalnie stek wołowy za sto piętnaście złotych. Chyba nie będę go smakował, ale taka ciekawostka, że jest coś takiego, jeszcze nie wiem, co czeka nas na terminalu, ale jeżeli tam nie ma miejsc siedzących, to są one chociaż tutaj. I tutaj jeszcze. Jo, i tam jest food truck, ale ten food truck ma vibik. Patrzcie, ile tutaj mamy krzeseł. Tutaj i tutaj, a tam jeszcze jest food truczek, który się ładnie świeci. I przy tym food trucku też jest taka strefa siedzeniowa, chillowa. Fajnie to wygląda. A i w nim możemy dostać jakieś hot dogi, pierogi, burgery. Wszystko teoretycznie. Tak wygląda ta strefa. Naprawdę spoko. I widzowie, wstępnie obawiam się, że jest to jedyna poczekalnia na tym lotnisku. Póki co widzę terminal przez szybę, no jest lipa. Patrzcie to.
Tu zero poczekalni. Tu też zero poczekalni, chociaż nie, jest tam coś na końcu, tak na samym burym końcu. Ej, poczekajcie, bo tu jest jeszcze jakieś wejście do góry i chyba tam też coś będzie. W każdym razie teraz po mojej lewej jest poczekalnia, ale ona się składa dosłownie z dwudziestu miejsc może. No i są też schodki do góry. Chodźmy zobaczyć, co tam się znajduje. Są dodatkowe krzesełka. Można spojrzeć na całe lotnisko z góry. W sensie na cały ten zewnętrzny terminal. A i tutaj też minąłem, jest kolejna mini poczekalnia. Patrzcie, tak to wygląda. No i tu u góry dalej mijamy Costa Coffee ze stolikami i to jest tak naprawdę tyle. Jak weźmiemy pod uwagę te wszystkie krzesła plus tą strefę zewnętrzną, to uważam, że jest tu lepiej niż na lotnisku w Gdańsku, co do poczekalni. Chodźmy weryfikować kolejne rzeczy z naszej listy.
Jeżeli chodzi o kurs wymiany walut, to jest on tutaj zdecydowanie lepszy niż w Gdańsku, a powiedziałbym wręcz, że jest w miarę normalny, a w Gdańsku przepłacasz niemalże złotówkę. A jeżeli chodzi o kolejki do walizek, to przy podobnym obłożeniu są one takie same, czyli ich nie ma. Przejdźmy do łazienki.
Męska. Są ludzie, więc nie będę komentował, ale ogólnie jest chyba czysto. Poza tym, że woda tu cieknie, ale zlewy i podłoga są naprawdę ok.
Przejdźmy do atrakcji. Mamy tutaj tak naprawdę tylko kolorowe sweterki, o ile można nazwać to atrakcją, i robota do napojów.
Ej, ten robot jest nam w stanie zrobić milkshake'a albo lemoniadkę. Ej, ja chcę lemoniadę. Patrzcie, on normalnie Exotic Fruit Lemonade. O.
Fajnie, że do mnie wpadłeś, od razu mam świetny humor.
On mówi normalnie. Pa, człowieku, bierze normalnie kubek. Uuu. Niby dolał do pełna, ale połowa mu się wylała. I swoją drogą byłem pewien, że będzie robił coś kreatywniejszego, a on to po prostu podłożył pod dystrybutor. Niedobre to. Co do atrakcji, to ja już widziałem, że jest tu totalna lipa, ale jeszcze spróbuję się przejść i czegoś poszukać.
Nic więcej nie było, ale na pewno jest tu ciekawiej niż w Gdańsku.
Dzień dobry. Pytanie mam, czy macie tutaj punkt paszportów tymczasowych? Na Chopinie, trzeba na Chopina jechać. Dobra, dzięki bardzo. No to lipa.
Wszystko w tej strefie sprawdzone. Uważam, że jeden zero dla Modlinu, aczkolwiek czas przejść do strefy wewnętrznej. W kontroli bagażowej mieliśmy lekką kolejkę, co wypada na minus w stosunku do Gdańska.
No to co, lecimy w takiej samej kolejności jak tam. Zaczynamy od wody. A ta kosztuje tutaj, uwaga, uwaga, dziewięć pięćdziesiąt. Dokładnie tyle samo. Wow. No i popsułem. Ale mały ten terminal. Tu są dosłownie wyjścia i jest koniec. Nigdy nie leciałem z tego lotniska, zawsze lądowałem na nim i byłem przekonany, że ten terminal jest większy. Z zewnątrz to lotnisko wygląda na potężne. A my tu mamy cztery gate'y na krzyż. Ale za to jest automat do wody i woda tu kosztuje sześć złotych. Czyli w Polsce też to działa. Polecam wam ten lifehack. Możecie sobie kupić taniej wodę na lotnisku. I zresztą nie tylko. Wszystkie napoje i przekąski w automatach są tańsze.
Co do miejsca przed bramką, no to jest go malutko. W ogóle cały terminal widzicie w tym momencie na ekranie, a z tego lotniska wlatuje naprawdę dużo samolotów, więc jest to mega dziwne. Żeby coś zjeść, musimy wejść na antresolę, a tam mamy dwa bary i jedną restaurację, która serwuje pizzę.
Byłem pewien, że na poprzednim lotnisku za jajecznicę grubo przepłaciłem, ale tutaj pizka z kolą wyszła mi siedemdziesiąt pięć złotych, więc chyba są takie ceny po prostu na lotniskach. Powiem wam, że ta pizza wygląda naprawdę apetycznie. Szczerze mówiąc, myślałem, że będzie dużo gorzej. Zobaczmy, jak smakuje. Wygląda lepiej niż smakuje, nie ukrywam. Zobaczmy, czy oliwa coś poprawi. Dziwne, bo mają dobre ciasto, sos pomidorowy też, ale mają go po prostu za mało na tej pizzy. Aczkolwiek ser jest straszny. Kurczę. W całości nie tworzy to aż takiej złej kompozycji. Po prostu widząc tą pizzę wizualnie, biorąc pierwszego gryza, spodziewałem się zupełnie innego smaku. Nie jest to złe, na pewno dużo bardziej wolę zjeść to niż jakiś fast food. Zobaczmy sos czosnkowy, niech on przesądzi. To jest dobra pizza. Z każdym kawałkiem ona staje się coraz lepsza, niesamowite to jest. Teraz czas na toalety. Uwaga, uwaga. Z lewy. I czemu to jest znak inwalidy? Skoro to była męska? No męska. Zajęte. To jest jeden pojedynczy kibel, rozumiecie? W sensie jestem na tej antresoli jedzeniowej. Chodźmy zobaczyć na dół, czy tam jest jakaś większa toaleta. Powiem wam, że strasznie ciasno jest na tym lotnisku. Nie ma drugiej toalety. Serio. Dobra, znalazłem jakąś strzałkę do toalet. Faktycznie są tam toalety.
Jak coś, było tu w miarę czysto.
Słuchajcie, no co do strefy relaksu i atrakcji, chyba nie ma tutaj nawet o czym rozmawiać. Największym relaksem chyba to jest palarnia, bo nic totalnie na tym terminalu nie ma. Podsumowując tą piękną, całodniową przygodę, uważam, że strefa zewnętrzna jest bardziej atrakcyjna na Modlinie i naprawdę ta restauracja, ten food truczek, to wszystko ma taki swój vibik. Co do kontroli, no powiedzmy, że tutaj było podobnie, no ale jak już przejdziemy do samego terminalu wewnątrz, to Modlin jest tragiczny. Toalety, brak miejsca, mało sklepów. No jedyny plus jest taki, że pizka była naprawdę dobra. Ale finalnie, przechodząc do kwestii, dla której w ogóle to robiliśmy. Czy opinie na lotnisku są istotne? Po przeanalizowaniu tych dwóch lotnisk dzisiejszego dnia uważam, że nie. Bo gdybym miał tani, atrakcyjny lot gdzieś, gdzie chcę lecieć z Modlina, to i tak bym go kupił. Jeżeli lepiej by było lecieć z Gdańska, to i tak bym poleciał z tego Gdańska. Finalnie jesteś na tym lotnisku chwilę i przeżyjesz tą ciasnotę, dłuższe kolejki czy gorsze jedzenie. A czy te opinie faktycznie odzwierciedlają tą różnicę w tych lotniskach? Uważam, że tak. Adekwatnie Modlin ma trzy zero, a Gdańsk cztery trzy. Na tym poziomie bym ocenił te lotniska. Aczkolwiek pod koniec dnia cieszymy się, że dolecieliśmy do miejsca, do którego chcieliśmy lecieć, albo wróciliśmy sobie do domku, do Polski i myślę, że ten epizod na lotnisku jest mało istotny. No chyba, że do lotniska w Singapurze, tam mógłbym mieszkać. Subskrybujcie. Filmy codziennie o czternastej. Widzimy się jutro. Pa, pa.